Yeah. Jaki fame to nie ten play, Jaki fame to nie ten play. Nie jestem popularny i ty o tym wiesz. Ja to robię dla zabawy, a ty dalej się z mojej muzyki śmiej. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, ale tu nie ma dla ciebie miejsca. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, tu nie ma dla ciebie miejsca, yeah. Ale to nie jest ten czas, bo ja robie ten trap. Powtarzam to już 10. raz, co lubie słowo trap. Nie rapuję o kasie, ani nie kłamię w tych hitach. Jak chcesz, to mogę przestać i zapadnie cisza, ej. Yeah, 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 yeah. Dajcie mi troche czasu na te nuty, yeah. Muszę troche pomyśleć nad tym tekstem, bo to przecież nie może być bez sens, ej. Yeah. Jaki fame to nie ten play, Jaki fame to nie ten play. Nie jestem popularny i ty o tym wiesz. Ja to robię dla zabawy, a ty dalej się z mojej muzyki śmiej. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, ale tu nie ma dla ciebie miejsca. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, tu nie ma dla ciebie miejsca, yeah. Może te piosenki nie są dla mnie, proszę przestań, teraz jestem w trapie, ale weź może zrobisz to dla mnie. Ja nawijam, a wy kolejną nutę macie, ej. Ja robie ten trap, a ja się nim bawię. Mówisz, że shit, a ja się tylko bawię. Pytasz kiedy piosenka, kiedy nowa nuta. Zrozum, na to trzeba troche czasu, yeah. Jaki fame to nie ten play, Jaki fame to nie ten play. Nie jestem popularny i ty o tym wiesz. Ja to robię dla zabawy, a ty dalej się z mojej muzyki śmiej. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, ale tu nie ma dla ciebie miejsca. Ty mówisz, że to only one, ale to nie ta sesja, bo to nie depresja, tu nie ma dla ciebie miejsca, yeah.